Setki spłukanych graczy przyjmują dziwne zaproszenie do udziału w grach dla dzieci. Nagroda jest kusząca, a stawka przerażająco wysoka. Tym jednym zdaniem można opisać jeden z najpopularniejszych seriali w serwisie Netflix. W dzisiejszym odcinku 30 ciekawostek o tym superhicie. Squid Game to południowo-koreański serial telewizyjny. Twórcą serialu jest Hwang Dong-hyuk, który był jego reżyserem i scenarzystą. Znany jest również z kilku innych produkcji koreańskich filmów. Fabuła polega na tym, że grupa 456 osób bierze udział w brutalnej rywalizacji na śmierć i życie, aby wygrać nagrodę w wysokości 45 miliarda wonów południowo-koreańskich. Oznacza to, że główny bohater podczas rozgrywek próbuje wywalczyć nagrodę wartą ponad 156 milionów polskich złotych. Squid Game miał swoją premierę na Netflixie 17 września 2021 roku i stał się najpopularniejszym serialem od początku istnienia tej platformy streamingowej. W ponad 90 krajach na całym świecie koreański serial zajmuje pierwsze miejsce na liście najchętniej oglądanych produkcji. Ten serial udostępniony został z napisami w 37 językach oraz 34 wersjami dubbingowymi. Hwang wpadł na pomysł produkcji już w 2008 roku, kiedy to sam był w poważnych tarapatach finansowych. Inspirację znalazł jednak nie tylko w swoim życiu prywatnym, ale też w lekturze popularnej serii Battle Royale. Serial Squid Game początkowo miał mieć inny tytuł. We wrześniu 2019 roku Netflix ogłosił plany nowej serii o nazwie Round 6. Reżyser pierwszą wersję scenariusza tworzył przez rok czasu. Napisanie dwóch pierwszych odcinków zajęło mu prawie 6 miesięcy. Reżyser stracił zęby. Kiedy Hwang pisał scenariusz, często był zestresowany ze względu na swoją sytuację finansową. W rzeczywistości podobno stracił 6 zębów z powodu presji. Dopiero po 10 latach bezskutecznych poszukiwań Hwang znalazł producenta. Squid Game pierwotnie miał być filmem, ale został podzielony na 9-odcinkowy serial. Na potrzeby nagrywania scen gier, w której wykorzystane są ciasteczka Dalgona, na plan serialu sprowadzono specjalizującego się w ich wypiekaniu cukiernika. Dzięki temu ten tradycyjny koreański przysmak zyskał popularność. Film na TikToku, którego twórca z powodzeniem powtarza zadanie z ciasteczkiem z serialu, został obejrzany ponad 58 milionów razy. Podczas gry polegającej na przeciąganiu liny, aktorzy zmagali się z maszyną. W ten sposób twórcom serialu udało się uzyskać efekt prawdziwego wysiłku. Maski strażników Squid Game inspirowane są maskami szpadowymi używanymi przy szermierce oraz maskami używanymi podczas tradycyjnych koreańskich przedstawień. Numer telefonu, który uczestnicy gry znajdowali na podrzuconych im wizytówkach, okazał się być prawdziwy. Po emisji serialu jego właściciel otrzymywał dziennie 4000 telefonów.
Ta 27-letnia aktorka produkcji podbiła Instagrama. Jej profil śledzi ponad 16 milionów osób. Przed premierą serialu miała 400 tysięcy fanów. Mało brakowało, a Lee Yoo-mi nie wystąpiłby w Squid Game. Grana przez nią postać była w oryginalnym scenariuszu mężczyzną. Dopiero niedługo przed rozpoczęciem pracy nad serialem zdecydowano, że w grupie głównych bohaterów potrzebna jest jeszcze jedna młoda kobieta. Syn aktora, który wciela się w Sang-woo, urodził się w dniu oficjalnej premiery serialu. Wyjątkowa ogromna lalka z pierwszego odcinka serialu jest prawdziwa i można ją znaleźć w hrabstwie Incheon w wiejskim obszarze około 3 godzin na północ od Seulu. Lalka miała zostać wypożyczona do kręcenia, a następnie zwrócona. W historii przedstawionej w serialu początkowo w grze bierze udział 456 osób. Zatrudniono dokładnie 456 aktorów i aktorek, którzy zostali ubrani w słynne zielone dresy przy okazji pierwszej gry. Zdjęcia na planu serialu rozpoczęły się 17 czerwca 2020 roku. Dosyć szybko ekipa została zmuszona do wstrzymania prac. Było to już w sierpniu 2020 roku. Powodem był wybuch epidemii w Korei Południowej. Ekipa powróciła na plan we wrześniu 2020 roku. Projekt pieców do spopielania był inspirowany obozami koncentracyjnymi w Auschwitz. Trumny w serialu miały zawiązaną wokół siebie kokardę, ponieważ twórca gry czuł, że obdarowuje uczestników śmiercią. Serial został obejrzany przez 111 milionów widzów, a w zasadzie domostw na całym świecie. Netflix nie musi wydawać setek milionów dolarów, aby stworzyć hit. Budżet Squid Game wynosi tylko 21 miliona dolarów. W jednej z ostatnich scen w serialu możemy zobaczyć numer konta bankowego, na które została przelana cała wygrana dla głównego bohatera. Widzowie dopatrzyli numer i zaczęto masowo wysyłać tam przelewy na niewielkie kwoty. SK Broadband, dostawca internetu w Korei Południowej, pozwał Netflixa na 23 miliony dolarów za wzmożone użycie sieci internetowej. Podczas wydarzenia prasowego w listopadzie 2021 roku Hwang potwierdził, że rozpoczęły się prace przedprodukcyjne drugiego sezonu. Na zakończenie serial przez Netflixa nie był w żaden sposób promowany. To widzowie pocztą pantoflową przekazywali sobie informacje o wciągającym dziele. Jeżeli możecie posłać mój film dalej w podobny sposób, będę wam bardzo wdzięczny. A tymczasem ja żegnam się z wami, do usłyszenia. Cześć!